Wielki powrót Mai Chwalińskiej. Polka przegrywała z Rebecą Marino już 4,6, 1,3, ale wtedy rozpoczęła niesamowity pościg za Kanadyjką, która w przeszłości była notowana nawet na 38 miejscu w rankingu WTA. Polka zrobiła coś, na co czekała przez ostatnie 27 miesięcy. Teraz 23-latkę może czekać znacznie trudniejsze wyzwanie. Imponujący sezon notuje Maja Chwalińska. Polka z końcem października ma na swoim koncie 42 zwycięstwa i 19 przegranych meczów. Triumfowała w dwóch turniejach rangi IWW 75 w Montpellier i w Porto. Tak udane występy sprawiły, że Chwalińska wróciła w okolice rankingowego miejsca, w którym była już w 2022 roku. Wówczas była najwyżej sklasyfikowana na 149 miejscu. Obecnie jest 175. Ale w tym sezonie wskoczyła już nawet na 152 pozycję. Dalszy ciąg materiału pod wideo. We wtorek Polka rozpoczęła zmagania w turnieju rangi WTA 250 w Meridzie. Wygrała z Rebecą Marino w trzech setach 4,6, 6,4, 6,3, co sprawiło, że po 27 miesiącach znów zwyciężyła spotkanie w głównej drabince imprezy tej rangi. Ostatnim turniejem pod szyldem WTA, w którym Chwalińska brała udział i pokonała rywalkę w turnieju głównym, było Iasi Open na początku sierpnia 2022 roku. Wówczas Polka dotarła aż do półfinału, w którym przegrała z panną Udvardy z Węgier. Słodka ulga. Maja Chwalińska odniosła swoje pierwsze zwycięstwo w Hologic WTA Tour po trzysetowym pojedynku z Marino. Czytamy na profilu WTA w portalu x.com, co najprawdopodobniej ma oznaczać, że to dla niej premierowe zwycięstwo w tym sezonie. Przed Polką teraz jeszcze trudniejsze wyzwanie. W drugiej rundzie 175. W rankingu Chwalińska zmierzy się z tenisistką z dziką kartą lub rozstawioną z jedynką Renatą Zarazłą.